Cieszą się Polacy, cieszy Ukraina, że tu dla nas wszystkich euro się zaczyna, że tu dla nas wszystkich euro się zaczyna. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nasi dzielni chłopcy to biało-czerwoni, wygrać im się uda, ucieszy się smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się smuda. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Orzełki biegajcie, żwawo po murawie, zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nie myśl sobie, bracie, że rady nie damy. Nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Hej! Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Poko, poko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Poko, poko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Piknik międzypokoleniowy dwa tysiące dwanaście uważamy za otwarty. Brawo!
Uczniów gimnazjum numer dwa oraz y, naszych y, studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Łączymy się razem, jest to y, rok łączenia pokoleń i właśnie z tej okazji między innymi również jest ta impreza. Wszystkim życzę udanych wyników. Bardzo proszę, zapraszamy do rozgrywek. Dziękuję bardzo.
Ja również, dzień dobry Państwu, ja również serdecznie witam wszystkich studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To jest nasze już drugie spotkanie. Mam nadzieję, że będą również kolejne. I myślę, że dzisiejszy piknik międzypokoleniowy i wspólny nasz projekt, który realizujemy, przyniesie Państwu dużo uśmiechu, zadowolenia, no i szczęścia.
Polska! Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni. Dziś zwyciężymy, Polacy dziś zwyciężymy, gola strzelimy, ze złotem jutro wrócimy. Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, Polska, Polska!
Polska! Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Bardzo.
O Ukraino, o Ljubanenko, to by верненько присягнем. O Ukraino, o Ljubanenko, to by верненько присягнем. Serca krov i ljubav, все тобі віддамі боротьби за Україну, за перемогу, за честь і славу, за футбол. Serca krov i ljubav, все тобі віддамі боротьби за Україну, за перемогу, за честь і славу, за футбол. Bielo-czerwona, bolja Hrvatska, na dresu sjete me, da ja volim te, igrajte za nju, našu voljenu, nek jače kuca to, srce vatreno, biało-czerwone, pola Hrvatske, na dresie noszę je, bo ja kocham cię, zagrajcie za nią, naszą kochaną, i mocniej bijcie, serca ogniste, bielo-czerwona.
Dziękujemy.
Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd.
Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm.
Serduszko puka w rytmie czacza,
miłości szuka w rytmie czacza, wiruje
wszystko w rytmie czacza. Gdy jesteś blisko i gdy patrzysz w oczy
twe, migoce
płomień w rytmie czacza,
pulsują skronie
w rytmie czacza. Pocałuj miły w rytmie czacza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się.
Raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz. Ej, raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz. Ej, raz, jeszcze raz, jeszcze mnogo, mnogo raz.
Kiedy Ukraina, rzekł dla nas wszystkich, Euro się zaczyna, tu dla nas wszystkich. Euro się zaczyna. Koko, koko, euro, koko, piłka leci hen wysoko. Zaśpiewajmy naszym dobry kraj.
Jak
Ten pan i pani są w sobie zakochani. Czy ta pani tego pana chce? Bóg całować każe i prowadzi przed ołtarze, lecz naprawdę nie wie, jak tam jest, jak tam jest.
A zwycięzcami dzisiejszego konkursu jest Jaś i Małgosia.
Zdobywajcie gole!
Dla zwycięzców
Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obrażać. Mężem nie zostanę, choć nie jedna chciała, do ołtarza siłą ciągnąć próbowała. Bo nie w moim stylu dziewczynie obiecać, kiedy za pięć minut inna mnie nakręca. Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obrażać. Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obrażać.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękujemy za gościnę. Gościna była fantastyczna, a panie organizatorki po prostu boskie. I, a młodzież fantastyczna, bawimy się wspaniale wszyscy i mamy właśnie dla Państwa, dla nauczycieli, wychowawców, pedagogów, dyrekcji, wszystkiej całej obsługi puchar ufundowany. Impreza wspaniała.
I zapraszamy pana dyrektora.
Dziękujemy bardzo. Wspaniałe.
I dębowych uczy lat. Wzywa, alarmują ze wszech stron. Staje wiara w ordynku szczęśliwa, serca biją zgodny ton. Każda twarz się uniesieniem płoni, każdy łaskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Każda twarz się uniesieniem płoni, każdy łaskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon.